Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Domik sto dwadzieścia trzy P, a to jest króciutki filmik informacyjny i no, grę w tle odpaliłem sobie jako Warcrafta, tak żeby więcej osób obejrzało ten filmik. To i ta gra to się, ta gra się zwie Pokémon Defense Final, czy chuj wie jak, nie wiem, nie sprawdzałem za dobrze, sobie odpaliłem jakąś grę, żeby no, żeby coś było ciekawego tutaj. Wiecie, gram sobie na kodach, o, Charmander jest, kurwa. A już nie zdążę go wylewelować. Tak więc, co tu jest? P J A, P J, okej. Okay. E, tak więc, chciałem e, przyciszyć sobie grę może. Taka gra nie jest ważna, albo już od całkiem ją wyciszę. Ponieważ gra w tym momencie nie jest ważna, a ważne jest bardziej to, co ja... No dobra. E, dobra, może jednak dam muzykę o tak. O tak. Oj, nie, nie, tak, tak, tak. Tylko ciupinkę. O, dobra. A więc tak. E, chciałem e, troszeczkę mniej więcej pogadać o kanale. No się zdążę, chociaż może. E, tak więc tak. I gdzie jest kurwa ten Charmander? No i nie razie. Zniknął mi kurwa. A dobra. E, e, dobra, tak. Więc chciałem trochę pomówić o kanale. Tak więc e, aktualnie, jak zauważyliście, dosyć mało tych filmów wrzucam. A to jest spowodowane tym, że nie mam z reguły czasu, kiedy nagrywać to, bo w domu u mnie ciągle coś się dzieje. Ja nie wiem, jak siostry nie ma, to ktoś przychodzi do babci i tak jest ciągle, że hałas i nie mam za bardzo jak nagrywać, więc chciałbym bardziej przejść, żeby streamować wam co jakiś czas, nie wiem, tam, no, e, tam kilka razy w tygodniu, z reguły kiedy będzie w miarę ogarnięcia. Wiecie, sobie muzyczkę zapuszczę i stream będzie leciał. Tak więc chciałem się was zapytać, czy e, chcielibyście taką formę, że więcej streamów byłoby. Na przykład bym zrobił jakąś tam grupę na tym Google Plus i wtedy e, na tym Google Plusie bym informował o tych streamach i bym streamował na tam na GameCricie czy na Twitchu. No, zależy, zależy, który tam serwer będzie lepszy, bo jak jest jakiś S L, E S L, czy chuj wie co tam jest na tym Twitchu, wiecie, jakiś League of Legends, o, Charmander chce Charmandera. No, więc Twitch tam laguje, czasem ten GameCrit laguje, więc e, wiecie, dwa konta będą, ale brzydki ten Charizard jest, Boże. No, będę miał dwa konta tam, znaczy już mam w sumie te dwa konta tam, bo sobie testowałem troszkę. E, tak więc no, chciałbym po prostu zacząć częściej streamować, bo streamy to jest tak w sumie bardziej większa, a brakuje mi słowa, nie kooperacja, a bardziej większa, Ach, brakuje mi słowa. Ale wiecie, mi chodzi, wie, no, będzie większa, lepsza komunikacja z wami będzie wtedy. Jak też możecie usłyszeć, mam lekki katar i troszeczkę mój głos nie brzmi tak jak normalnie brzmiałby. Co to jest? Absol, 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 abstynent może? No. E, tak więc napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli jakieś streamy z różnych gier, na które mam z reguły ochotę. Pewnie będzie LOL, Smite. Nie wiem, czy Warcraft będzie, bo z Warcraftem akurat wiem, że są problemy. Na przykład jak współdzielenie się włączy na Skype'ie, to po prostu miga, tekstu-, tekstury znikają i takie inne różne gówna są. Tak więc, żeby już nie przeciągać, tak więc, no, do zobaczenia i cześć.